Witamy na kanale Promotheus Polska.
Pomarańcze deserowe, luzem, kosztują 3,99 zł. Polski kurczak, uda w cenie 6,49 zł. Pilos mleko UT 3,2% kosztuje 1,49 zł. Pikok polędwica sopocka, krzyl kosztuje 9,99 zł. Łaciate masło ekstra kosztuje 7,99 zł. Cisowianka woda mineralna niegazowana kosztuje 10,14 zł. Florejs papier toaletowy trzywarstwowy, krzyl kosztuje 23,99 zł. Płaszcz pikowany damski maxi kosztuje 99,99 zł. Pikowana kurtka termoaktywna męska kosztuje 89,99 zł. Bio banany Fairtrade, luzem kosztują 7,99 zł. Pomarańcze deserowe luzem kosztują 3,99 zł. Borówki amerykańskie w cenie 4,79 zł. Polskie jabłka czerwone, luzem, kosztują 2,49 zł.
Brokuły kosztują 3 zł 99 groszy. Pikok Premium Śląska z szynki w cenie 10 zł 99 groszy. Sol i Mar Fuet Extra, krzyl za 12 zł 69 groszy. Chef Select Antipati, krzyl kosztuje 14 zł 99 groszy. Makaron czaniecki niteczka lub tasiemka walcowana 5 jajeczna, krzyl kosztuje 7 zł 99 groszy. Kinder pół metra czekolady kosztuje 14 zł 99 groszy. Lavazza Qualita Oro, kawa ziarnista za 99 zł 99 groszy. Snack Day chipsy wielozbożowe, krzyl za 2 zł 99 groszy. Alesto Selection orzechy włoskie łuskane, krzyl kosztują 29 zł 99 groszy. Coca-Cola Zero, Fanta lub Sprite kosztują 15 zł 98 groszy. Namysłów Pils w promocji za 16 zł 74 grosze. Palmolive żel pod prysznic kosztuje 15 zł 99 groszy. Garnier Mineral Antyperspirant w kulce dla kobiet kosztuje 10 zł 99 groszy. Bułka paryska kosztuje 2 zł 69 groszy. Paluch z oliwkami i rozmarynem kosztuje 3 zł 29 groszy. Deluxe perliczka, tuszka kosztuje 29 zł 99 groszy.
Łosoś pacyficzny, tusza z targu rybnego Lidla kosztuje 2,99 zł. Lisner wiejskie filety śledziowe, krzyl kosztują 15,99 zł. Rio Mare tuńczyk kosztuje 11,59 zł. Pilos ser Edam w plastrach, krzyl kosztuje 13,99 zł. Dulcesol mini hamburgery kosztują 6,79 zł. Deluxe salsiccia, kiełbasa wieprzowa za 14,99 zł. Deluxe fiocchetto kosztuje 9,99 zł. Deluxe ciasteczka cantuccini w cenie 11,99 zł. Modica czekolada za 11,99 zł. Deluxe pierożki kosztują 6,99 zł. Deluxe przyprawa z truflą na bazie oliwy z oliwek kosztuje 19,99 zł. Deluxe migdały prażone w czekoladzie z mieloną kawą kosztują 24,99 zł. Deluxe orzechy włoskie w miodzie kosztują 27,49 zł. Deluxe sernik baskijski kosztuje 29,99 zł. Deluxe krem orzechowy lub kakaowy z dodatkiem pistacji kosztuje 15,99 zł.
Makowiec w polewie kosztuje 12 zł 99 groszy. Favorina kalendarz adwentowy kosztuje 6 zł 99 groszy. Kinder kalendarz adwentowy kosztuje 37 zł 99 groszy. Kinder serduszko kosztuje 12 zł 99 groszy. Monini oliwa z oliwek Extra Virgin Gran Fruttato lub oliwa z oliwek Classico kosztuje 34 zł 99 groszy. Belbake lukier w proszku kosztuje 5 zł 99 groszy. Chef Select świeże ciasto drożdżowe z oddzielnym nadzieniem kosztuje 13 zł 99 groszy. Alesto orzeszki ziemne karmelizowane kosztują 5 zł 99 groszy. Solevita napój aloesowy 0 z kawałkami aloesu kosztuje 3 zł 99 groszy. Natlowe cukierki czekoladowe Michałki kosztują 13 zł 99 groszy. Polskie tulipany, 7 sztuk, kosztują 15 zł 99 groszy. Lupilu Biomus owoce plus warzywa kosztuje 2 zł 29 groszy. Zestaw prezentowy Aurora kosztuje 64 zł 99 groszy. Perfumy do prania Dusi Vento, Ambra lub Rosso kosztują 12 zł 99 groszy. Formil żel do prania za 25 zł 99 groszy.
Inaba przysmaki dla kota Huru kosztują 9 zł 99 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.